Okej, cześć, witajcie was bardzo serdecznie, krowo, zamknij się tam w kolejnym odcinku modyfikacji. W tym momencie jestem na wyjeździe, więc pamiętajcie o tym, co wam mówiłem. Jeżeli będziecie zostawiali łapki, no to jak wrócę, to nagram wam pod rząd, codziennie będziecie mieli odcineczki, więc to następny mod, dobra, nie będę tego opisywał, nie będę o tym mówił, bo to jest masakra, dobra, więc e, to tyle. Teraz wam pokażę Rediscovered Mod, czyli z tego co wiem, to przy tłumaczeniu na polski, czyli zapomniane rzeczy z Minecrafta, dokładnie tak, więc co mam na początku, zaraz wam to właśnie pokażę. E, Autor tego, autor tego moda mm, wprowadził do, za dużo mandziów, to Boże Święty, ile ich tu jest. E, autor tego moda wprowadził do Minecrafta właśnie rzeczy, które zostały zapomniane i zostały wyrzucone jak, tak jakby z Minecrafta. E, więc wprowadził je właśnie do, do gry z powrotem, no i możemy je właśnie tutaj widzieć, więc no, zaczynamy od początku, troszeczkę to zajmie, nie pokażę wam tego wszystkiego, bo to jest masakrycznie dużo, więc na początku jest to Locked Chest, zamknięta skrzynka, która jak widzicie niezbyt dobrze działa. E, spróbuję sobie jeszcze raz wbić na, na mój ten, na mój świat. E, i po prostu ona miała działać tak, że po prostu mogła, była zamknięta, mogła być zamknięta kluczem. E, następną rzeczą jest to Crying Obsidian, czyli po prostu taki obsydianowy obsydian, który miał płakać, dokładnie tak. E, następną rzeczą jest to Dirt Slab. Dirt Slaby to po prostu były półpłytki, które miały być z dirtu, czyli po prostu takie, no, dirtowe. No, widzicie. E, następną rzeczą jest to spajki, czyli po prostu E, o, no, zadawały one, po prostu zadają one obrażenia. On, one nic więcej nie robią, tylko właśnie zadają obrażenia, bo od czego są spajki, nieprawdaż? E, więc lecimy dalej. Następny to jest Scarecrow. Troszeczkę to jestem, szybko to robię, ale pamiętajcie, że ja muszę nagrywać na zapas, więc no nie będą takie długie odcinki. E, ten Scarecrow, czy jak on się tam nazywa, to po prostu strach na wróble, dokładnie tak, wyglądał w taki sposób, naprawdę myślę, że fajnie. Jest kozacki. E, to może sobie zostawimy na później, to sobie usuniemy. E, jest jedna fajna rzecz, czyli latarnia, dokładnie tak, zobaczcie, nawet nie mam jej w ręce, widzicie? Teraz nawet wyrzucam rzeczy, a cały czas ona się pali. Zobaczcie, jak to wygląda w, w noc. Time set night. Patrzcie, widzicie? Zarąbiście, naprawdę zarąbisty mod. Znaczy, no po prostu ta latarnia to jest bardzo, bardzo, bardzo nawet dobra rzecz, ponieważ nam, no, ułatwia grę, że tak to ujmę. Więc jeszcze raz teraz time set day, ok. Time set day, ok. To możemy sobie wyrzucić, ponieważ nam niepotrzebnie świeci. Oczywiście ja mam Dynamic Lights jeszcze przy okazji, e, więc dlatego tak świeciło. E, no i przejdźmy teraz do mobów i jeszcze jedną rzecz. Jest Sponge. Ona teraz działa e, tak jak każda, tak jak kiedyś Sponge, po prostu wysysa wodę, więc naprawdę spoko. E, to jest e, od prostu zreworkowane. Jest, <laughs> uwierzcie mi, jest jeszcze dużo rzeczy, które on dodaje ten mod, ale nie będę wam tego, uwierzcie mi, opisywał. Więc teraz tak.
Ranged Pigman. To były pigmeny, które miały się znajdować w wioskach, jak i nie tylko, to miał być po prostu mob. E, wyglądał on właśnie w taki sposób, no i po prostu miał atakować przeciwników, czyli nas. E, była to taka świnia. Następny jest to pigman, e, czyli po prostu z bliska bijący pigman, który, który miał, miał atakować też, też ludzi. E, no i następny to jest po prostu pigman, który był żył sobie w wioskach i sobie miał stać. Oczywiście został wyrzucony, a w sumie szkoda, bo to fajnie, fajnie to wygląda. Naprawdę taka świnia, która, która kurczę, chodziła i z villagerami, a więc naprawdę spoko. E, to sobie zostawimy na koniec. Teraz lecimy z Zombie Horse. Zobaczcie, to są konie, które miały być, właśnie one płoną, zaraz wam powiem dlaczego. E, to są konie, które mogliśmy też osiodłać i używać nich w nocy. Dropiły to, co dropią teraz konie. I po prostu miały być, jest jeszcze szkieleton, dokładnie tak, szkieleton horse, patrzcie na to. E, jest to szkieleton koń, dokładnie. I też on płonie, możemy go osiodłać, możemy go zabić i on powinien dropnąć kości, z tego co wiem, ale mi akurat nic nie dropnął, więc cóż, e, to też było spoko. E, no i następne rzeczy to są, teraz nie wchodź mi pod, pod kamerę, e, to są fisze. Dokładnie teraz e, są dodane ryby w tym modzie, czyli po prostu będą sobie pływały rybki, takie jakie miały być na początku, czyli oczywiście z tego zrezygnowali, nie wiem czemu, zrobili takie jakie są, no ale pływające ryby naprawdę spoko wygląda. Może dlatego, że lagują serwery, nie mam pojęcia, ale naprawdę spoko to wygląda. A następną, następną rzeczą jest to Green Villager, po prostu villagery, które miały być tam, tam w środku i, i sprzedawać. Miał być na początku tylko taki villager, więc to nie jest, to nie mówcie mi, że to jest z vanilli, po prostu to jest villager, który miał być już od początku. Już chciałem skasować to, co chciałem zaraz przedstawić. Teraz lecimy do najciekawszych rzeczy, czyli do Rany na przykład. Rana to jest <laughs> taka właśnie bohaterka, która miała być w Minecrafcie, wygląda w taki sposób. No ja nie pamiętam jej historii, może to jest dodane z czegoś i, i ja po prostu nie wiem, dropi jabłuszko, na razie nie ma animacji. No i teraz Stevie. Stevie miało być na przykład takie, to jest Beast Boy, czyli po prostu z kreskówki, e, nie pamiętam jak ona się nazywała, Teen Titans bodajże, Łodzi Tytani. Biegnie on właśnie w taki sposób, no też nie ma jeszcze animacji, ale miał być dodany i jak widzicie zabijmy go sobie teraz. Dropi on stringi. <laughs> Trochę to dziwnie już zabrzmiało. I ostatnią rzeczą jest to Black Stevie, jest też normalnie Stevie, ale jestem rasistą, to wybrałem Stevie'ego, oczywiście nie jestem. E, Black. No i miał być, miałby tak wyglądać. No zobaczcie, jakby to dziwnie wyglądało, jakbyśmy chodzili takim, kurczę, Black Stevie. No dlatego sobie zabijemy go i powinien dropnąć, w sumie nie wiem co dropnie, też dropnął stringi, więc no, proch oczywiście jeszcze. No i piórko. Ostatnią rzeczą to jest gigant, dokładnie tak, jest to gigant, który został dodany w tej wersji. No i teraz możecie go normalnie spotkać i nie płonie na ogniu, znaczy na słońcu. Więc to tyle, to był ten mod, ja lecę do, kręce-, lecę do kręcenia następnych modyfikacji, jeżeli ona się podobała wam, łapa w górę, naprawdę będzie to mnie motywowało, że przez wakacje sobie odpocznę i będę patrzył i tyle łapek w górę, że to jest masakra, więc dobijcie ile tam chcecie, mam nadzieję, że z tysiaka co najmniej dobijecie, trzymajcie się, do i do następnego odcineczka. Strzała!